Hello moi drodzy, witam Was ponownie na tym kanale. Dzisiaj znowu porozmawiamy sobie o modzie, jak to już mamy w zwyczaju. A dzisiaj porozmawiamy, słuchajcie, o niczym innym niż o wiośnie, prawda? Ale trochę inaczej, bo słuchajcie, ubieracie się wiosennie, macie w głowie tą swoją fajną, super fantastyczną stylizację i patrzycie na siebie w lusterko i tam taram, coś Wam nie gra. I ja dzisiaj przychodzę z podpowiedzią, a bardziej taką przestrogą, która mnie gdzieś tam na przykład razi w oczy, gdy widzę jakąś stylizację. 10 błędów, które najczęściej popełniamy i przyznaję się bez bicia, ja też je popełniam. Katarzyna, skup się. Wiosna, słuchajcie, chyba każdemu, nie każdemu, każdemu to nie. Wielu z nas kojarzy się z niczym innym niż z takim budzeniem się do życia. Nawet nazwę porównałabym to do tego, że budzą się niedźwiedzie, budzi się przyroda, zwierzęta ze snu zimowego wychodzą. Więc my gdzieś też to czujemy, też gdzieś tam w końcu jesteśmy jakby z pochodzenia zwierzęcego i chce się nam bardziej, mocniej, chce się nam żyć, chce się nam zmian, mamy pomysły nawet na jakieś właśnie, czy to w ogródku, co będziemy sobie sadzić, czy właśnie z stylizacjami, które będziemy tworzyć na tą wiosnę, gdzie podbijemy na przykład, nie wiem, kościół, <laughs> choćby nawet, żartuję, ulicę. To, że my wychodząc z domu ubrane fajnie, automatycznie poprawiamy sobie humor. Pierwszy podpunkty. Ja bym to nazwała taką przeładowaną stylizacją, czyli za dużo trendów naraz. Zależy nam na tym, żeby gdzieś w tych trendach być, gdzieś, żeby one funkcjonowały na co dzień w naszej szafie, ale czasem jest to takie przesycenie, a wiosna właśnie kusi czymś takim, by próbować. Oczywiście ja Was jak zawsze do tego namawiam, żeby nie było, ale czasami o jeden krok do przodu to jest za dużo. I ja też jestem fanką wyznania im mniej, tym lepiej. Co tutaj mam na myśli, żeby Wam to tak zobrazować dosadnie, to na przykład wyobraźcie sobie to, że macie jakieś neonowe spodnie, no może nie neonowe, ale mogą to być nawet pastelowe spodnie i do tego jakaś wzorzysta bluzka w takich mocnych kolorach, do tego buty, które nam jakby nie pasują w ogóle do tego i są w innych kolorach, w innych odcieniach, jeszcze nie daj Boże czarne, do takiej powiedzmy jasnej tej stylizacji. To jest takie trendy wysy równa się chaos, bo czasem rzeczywiście tak się dzieje, że chcemy za bardzo i to za bardzo później się odbija na tym, że no nie wszystko w tej stylizacji gra. Ja wiem, że powtarzam to bardzo często, ale ta zasada trzech kolorów jest taką poniekąd świętością. Na pewno jak siedzicie w modzie, to słyszeliście o tym nieraz, ale naprawdę często nas ratuje od popełnienia błędu. I nawet jak macie swoją jakąś właśnie wzorzystą koszulę, czy nawet jakieś super w odjechanym kolorze spodnie, to jak najbardziej noście to, wynoście to, pokazujcie to, bo to na pewno jest piękne, ale stylizujcie to w taki sposób, by zachować, wiecie, tę zasadę trzech kolorów albo kolorów neutralnych i na przykład jak tu podajmy sobie taki przykład, bo wiecie, lepiej na przykładach zawsze. Macie panterkową bluzkę. Do tego zamiast tych jakichś tam kolorowych spodni ubierzcie na przykład czarne spodnie zwykłe, czarne dżinsy, zwykłe dżinsy, białe dżinsy. Jak widzicie, że w tej koszuli są różne kolory, na przykład brązu, bieli, czerni, to wyciągajcie ten kolor, słuchajcie. I ja nie mówię też, że panterki nie można łączyć z kolorami, bo oczywiście, że można łączyć z kolorami, ale umiejętnie, by po prostu cała ta stylizacja domykała się takim czymś, co łączy to wszystko w całość. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, bo ja się nagadam, nagadam, a potem nikt nie wie, o co chodzi i bardzo często tak mam. Chodzi mi po prostu o to, żeby utrzymać tą stylizację w stonowanych barwach i by nie było tego po prostu chaosu. Jezus Maria, słuchajcie tego. To, co mnie naprawdę najbardziej gryzie w oczy, to jest to, jak jest to właśnie przedwiośnie, wchodzi ta wiosna, jeszcze nie wiemy do końca, czy ubierać się już trochę wiosennie, czy wyciągać te sukienki letnie i ubieramy do na przykład letniej sukienki, takiej delikatnej, zwiewnej, ciężkie zimowe buty. I zazwyczaj one są w czarnych kolorach, a tu mamy jasną stylizację, jasną górę, jasną sukienkę. Słuchajcie, to mnie osobiście to tak, ja nie wiem dlaczego, mi to tak gryzie w oczy, bo jeżeli mamy, słuchajcie, jeżeli już chcemy tą wiosnę w tej naszej garderobie, to ubierajmy się wiosennie jak najbardziej, aczkolwiek buty też są częścią stylizacji i myślę, że to jest jedna z ważniejszych części całej stylizacji w ogóle. Buty potrafią robić ogromną robotę w całej stylizacji, jak torebka, tak samo i pasek, i apaszka, i po prostu akcesoria, więc to jest mega istotne, a my ubierając takie ciężkie buty do leciutkiej góry, obciążamy tą stylizację, burzy się nam w ogóle proporcja nóg, ta stylizacja robi się taka ciężka i dla oka, i dla nas. I wybierajcie już w takich stylizacjach nie zimowe ciężkie buty, moi drodzy, ale jakieś delikatne, Wiosenne botki. A chociaż ja nawet bym się tu bardziej skusiła na lofersy, na jakieś sneakersy na cieńszej podeszwie. Dobierajmy te buty adekwatnie do stylizacji. Jeśli mamy jasną stylizację, ubieramy w miarę jasne buty, takie jakie mamy w swojej szafie i unikajcie tego połączenia jasne z czarnym. Trzecią rzeczą, moi drodzy, jest złe warstwowanie. Na tym kanale film o warstwowaniu już dość obszerny był, ale pokrótce powiem Wam, co mam na myśli, jak chodzi o te błędy takie na tym przedwiośniu, w tej wiośnie, że na przykład mamy, wyobraźmy sobie letnią sukienkę na przykład. Do tego ubieramy ciężki wełniany płaszcz i do tego ubieramy jakieś zimowe kozaki na przykład. Po prostu mamy taki, wiecie, miszmasz, że jeśli chcemy już ubierać te lekkie rzeczy, to na siebie też zarzucajmy już lekkie trencze, płaszcze. No ale jeśli chcemy wyglądać fajnie, jest nam zimno, bo tu też na pewno to się tyczy tego, że co niektórzy są takimi zimorodkami, to ubierzcie się warstwowo, czyli na przykład chcecie ubrać tą sukienkę letnią, proszę bardzo, ubierzcie na przykład pod to cienki long sleeve, na to tą sukienkę, na to ubieracie na przykład długi trencz w kolorach beżowych, na przykład jak to jest jasna sukienka letnia. I na ten trencz ubierzmy sobie jeszcze, przewiążmy przez ramiona swetr i robi się Wam fajnie zbudowana warstwowo stylizacja, ale bez tej takiej ciężkości zimowej. Kolejnym, już chyba piątym tym naszym błędem jest złe łączenie kolorów. Zestawienie, słuchajcie, też pasteli chłodnych i ciepłych, bo jak wiemy też pastele dzielą się na te chłodniejsze odcienie i cieplejsze odcienie. I tutaj możemy sobie zapodać takim przykładem, że mamy miętowa bluza, to jest ten chłodniejszy odcień, i ciepłym odcieniem, dajmy na to, będzie taki morelowy kolor i gdzieś tam one się ze sobą, słuchajcie, gryzą. Tym bardziej tutaj główną rolę gra karnacja, więc jeżeli ta karnacja jeszcze do tego jest w ogóle niepasująca, to tak jakby przyćmiewa naszą urodę, przygasza nam kolor karnacji, albo bardziej robi taką tą karnację, jakby była, wiecie, chora, na przykład tak jak ja jestem ciągle blada, to wiecie, zestawienie takich kolorów spowoduje, że ja będę wyglądała, ta moja skóra będzie wyglądała taką szarą, taką brakującą życia, wiecie, no jakby zazwyczaj, moi drodzy, to jest tak, że chłodne pastele z chłodnymi odcieniami łączą się przefantastycznie. Moi drodzy, czy wy też tak macie, ale takim moim osobistym kolejnym, nie wiem, czy to jest błąd, bo to też jest kwestia indywidualna, jak wszystko wszędzie, Ale według mnie, tak mi się to rzuca w oczy, to jest, słuchajcie, za dużo biżuterii, bądź jej taki całkowity brak. Czegoś patrzysz na to i czegoś tam brakuje, coś byś tam dodał, albo to jest po prostu moje takie... Kojarzycie te dziewczyny, które są obładowane tak, że po prostu obładowane, przesycone, że po prostu tu wisi, tu wisi, tu 5000 kolczyków, tu 10 000 naszyjników, tu milion bransoletek i do tego jeszcze złoty pasek, jakieś złote elementy w całej... Boże, Boże, Boże. Ja nie wiem, może to też nie jest w ogóle mój styl, taka estetyka, bo są dziewczyny, którym naprawdę się to podoba, więc cieszę się, niech się każdemu podoba to, co się mu podoba i nie wtrącajmy się do tego. Już uważasz, że skończyłaś daną stylizację, czy coś, jak masz w ogóle na to czas tak naprawdę, to po prostu stań sobie przed lustrem i po prostu za dużo po prostu. Patrz w to lustro, patrz na swoje odbicie, zobacz, czy wszystko tam jest tak, jak ma być, czy czegoś jest za dużo, czy czegoś jest za mało, czy to z tym ci jednak pasuje, czy tu byś coś zmienił. I tak najlepiej się po prostu uczyć swojego stylu, albo po prostu róbcie sobie codziennie zdjęcie waszej stylizacji przed lusterkiem i analizujcie na przykład z miesiąca na miesiąc, jak się wam ten styl zmienia i jak wy się uczycie swojego stylu, swojego takiego charakteru w tej stylizacji. Na przykład po miesiącu możesz wrócić do tego, co już miałaś na sobie i zobaczyć, a kurde, jednak coś bym tutaj zmieniła. I po prostu sukcesywnie róbcie sobie te zdjęcia i patrzcie, czy jest wszystko git, czy może jednak coś do zmiany. Next stop, słuchajcie, to jest to, że błagam, powiedzcie mi, że też to widzicie, czy to jest moje widzimisię, że jakby łączymy źle struktury materiałów. To już w sumie po części o tym wspomniałam, ale łączenie na przykład takiego grubego, grubego, grubego swetra z taką lejącą spódnicą z wiskozy, czy tam z satyny, no może z satyny nie, ale właśnie takiej lejącej się, takiej wiosennej stylizacja, mimo tego, że na przykład może być piękna i to wykończenie kolorów i po prostu kolorystyka, ale jakby jest tak ciężko. Wiecie, o co mi chodzi? Słuchajcie, jestem tego zdania, że jak już rzeczywiście chcemy nosić te ciężkie rzeczy jeszcze na tym przedwiośniu, to skupiajmy się na tym, by te cięższe ubrania nosić górą, a lżejsze dołem, chociaż to też nie jest taki złoty środek. Nie ma złotego środka w modzie chyba, moi drodzy, bo każdy niech się uczy swojego stylu, każdy niech tam czuje, co mu tam w sercu gra. Kolejną rzeczą, która rzuca mi się w oczy, ale którą ja Przyznaję się, bez niczego też to robię. Słuchajcie, to jest takie niechlujne wykończenie stylizacji. Co tu mam na myśli? To, że coś jest na przykład niewyprasowane. I jak mnie obserwujecie i znacie i kojarzycie, to ja często mówię o tym, że dla mnie prasowanie to jest jakaś zmora. Tak bardzo nie lubię prasować. Ale mam też to coś, że jak kogoś widzę w niewyprasowanym ubraniu, to mam takie nie, ładnie. Rozumiecie to? Jaka to jest hipokryzja, to się w pale nie mieści. No i tutaj, i słuchajcie, ja już nawet zainwestowałam w parownicę. I gówno mi da ta parownica, za przeproszeniem, bo to trzeba wyciągnąć tak samo jak żelazko, może nie trzeba deski, ale to trzeba mieć miejsce, żeby powiesić gdzieś to ubranie, żeby to ładnie wyprasować. Trzeba podpiąć to, to coś musi nagrzać, tam trzeba nalać wody do takiego małego lejka, no przynajmniej ja tak mam. I masz takie, ja cię kręcę, no nie. Słuchajcie, w tym niechlujstwie też jest, słuchajcie, to, że wystaje nam na przykład metka. I tak samo gdzieś nam tu metka wystaje, albo gdzieś w apaszce nam, jak układamy sobie apaszkę, to zazwyczaj ta metka tu gdzieś wystaje. I powiem Wam, że no... Kolejną rzeczą, o której bym wspomniała, to jest może mały taki element, ale torebka ma znaczenie w stylizacji. Mamy na przykład malutką osobę i ona ubiera za dużą torebkę, że jakby proporcja torebki jest bardzo ważna do proporcji naszych wymiarów, naszych kształtów. Jak mamy na przykład za małą osobę i mamy taką, wiecie, ogromną szoperkę albo znowu za dużą tą torebkę, to przytłacza nam daną sylwetkę. Brak własnego stylu, czyli tego, że wiemy, że coś nam będzie pasowało, a coś nie. To jest, wiecie, to jest takie podążanie na ślepo za modą, bez zastanowienia się w sumie, czy to jest dla nas, czy to nie jest dla nas, czy to będę fajnie w tym wyglądać, czy to jest mój kolor, czy to jest mój fason. Wszystko tutaj jest ważne i czasami, słuchajcie, naprawdę <clears throat> warto zostawić trendy tylko na Instagramie, a do swojej codziennej szafy patrzeć na to, w czym rzeczywiście my będziemy chodzić, bo nie oszukujmy się, no co nam z tego, że kupimy sobie coś trendowego, zrobimy sobie maks jedno zdjęcie, wrzucimy gdzieś tam, gdzie sobie wrzucacie, nagracie rolkę i potem dup idzie do szafy I w sumie to jest takie wydawanie pieniędzy w błoto. I po prostu nie kopiujcie tych trendów, tylko bardziej bym powiedziała, że inspirujcie się nimi, tak motywujcie, patrzcie, co mogłybyście wykorzystać z danego trendu pod siebie i tak twórzcie tą swoją trendową szafę. Okidoki, chyba przebrnęliśmy przez te moje takie błędy, które sobie gdzieś tam znalazłam. Próbuję sobie jeszcze przypomnieć, czy o wszystkim wspomniałam. Wy mi dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy wy z którejś z tych błędów mieliście gdzieś styczność, albo który trend wam, Jezus trend, który błąd wam się rzuca w oczy najbardziej, bo może wy widzicie na ulicach jeszcze coś innego i nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać, podziękować za ten film i widzimy się w kolejnym już w następną niedzielę. Pa!